Pokolorowałam tam tego Danonka.
Koloruję obrazek duży.
Pokolorowałam tego chłopaka i trochę tego klauna.
Lubię rysować y, motylki i pająki.
Kolorujemy tutaj wielką kolorowankę z okazji dwudziestych piątych urodzin Danonków.
dwudzieste piąte urodziny, no to to jest piękny jubileusz i należy go uczcić hucznie, no i w towarzystwie najbliższych.
Danonki są na polskim rynku od dwudziestu pięciu lat, co oznacza, że od ćwierć wieku wspierają rozwój fizyczny dzieci, budują mocne kości, ale wspierają też również dzieci w rozwoju bardziej kreatywnym, emocjonalnym. Dlatego postanowiliśmy spróbować pobić rekord Guinnessa w największej kolorowance na świecie. Zaprosiliśmy tutaj bardzo dużo dzieci, które dzisiaj przyszły bardzo licznie do zoo, żeby w tym wydarzeniu wzięły udział.
Rekord Guinnessa to taki mm, największy rekord.
Czy jest taka księga, że kto zrobi więcej tego albo wie, większe rzeczy.
To jest taka rzecz, że się pobija tą osobę, która miała najwięcej.
Do tej pory polskie dzieci ustanowiły rekord dziesięć metrów kwadratowych. Później próbowali Anglicy pobić jedenaście metrów kwadratowych, ale jeszcze nie zostali uznani za najlepszą kolorowankę, więc my dzisiaj chcemy ich wszystkich wyprzedzić. dwanaście metrów kwadratowych kolorowanki na pewno nam się uda.
Jestem metrologiem w Głównym Urzędzie Miar w Warszawie. Sprawdzałem wymiary geometryczne kolorowanki, czyli jej długość oraz szerokość. Jest to największa kolorowanka, e, która na razie została pokolorowana zgodnie z e, Księgą Rekordów Guinnessa.
Z mojej strony y, musiało zostać sprawdzone przede wszystkim y, objętość, czyli ilość stron, gramatura papieru i czy ten sam papier został zastosowany w tych produkcjach. Poza tym, czy kolorystyka też spełnia wymogi Guinnessa.
Moim zadaniem było ocenienie estetyczności, dokładności pokolorowania. No super, no fantastycznie, dzieci naprawdę pięknie tworzyły. Byłam pod wrażeniem ogromnym.
To jest niesamowite móc obserwować dzieci w akcji, bo to, co tam się działo, to było coś niesamowitego. Wszystkie, y, kolejka duża, wszystkie dopadły do kredek, zaczęły kolorować, więc szybko trzeba było zmieniać na kolejną kartkę. Ja jestem pod wrażeniem i trzymam, trzymam kciuki za te dwanaście metrów kwadratowych.